Pustynia Błędowska zajmuje powierzchnię 330 hektarów, także około kawał ziemi.
Około. A ja umiem przełożyć kilometry na hektary.
No to słucham.
10 kilometrów na 4 kilometry daje 335 hektarów. I to z głowy.
Tak. Z tablicy. Tam mamy punkt widokowy. Można podjechać sobie tam.
I tam też chyba.
Chciałem dzisiaj polatać, ale niestety wojsko jeszcze tutaj ma aktywność akurat dzisiaj i nie mogę. Bunkrów nie ma. A poligon kiedyś tu był. Wody też nie ma. Nie ma wody na pustyni. Idziemy stąd. Jakoś nas nie zachwyciło to miejsce.
Pierwszy raz widzicie mnie bez okularów, ale mi zaparowały. Byliśmy przed chwilą tu w jaskini głębokiej. Powiem wam, że super. Pan przewodnik w ogóle pierwsza klasa, też pasjonat Polski i nie owija w bawełnę. Także polecamy to miejsce. Jaskinia ma niby tylko 190 metrów ta trasa turystyczna. O, już widzę. Jest tylko 190 metrów ma ta trasa turystyczna. Całość trwa z 40 minut, ale naprawdę bardzo fajnie jest. I to jest właśnie kwintesencja Jury.
A tutaj, nie wiem czy widzicie, jest solar, który zasila oświetlenie w jaskini głębokiej, która tutaj znajduje się dokładnie pod tą górką. O, czekaj, się trochę przestawię. O, dokładnie tam. Opuszczamy rezerwat przyrody Górę Zborów i udajemy się w troszeczkę bardziej zacienione miejsce.
Idziemy do ruin zamku Ostrężnik. Jest bardzo mało informacji o tym zamku i są takie teorie, że możliwe, że w ogóle on nigdy nie został dokończony, albo że znajdowało się tu więzienie i przez to też nie zachowały się żadne dokumenty, bo były utajnione. I w ogóle bardzo mało z tego zostało, no ale obok jest jaskinia, więc idziemy zobaczyć.
Właśnie, to są takie ruiny, które my lubimy najbardziej. Czyli w lesie, w zaciszu.
Tylko że pełno aut było przed tym lasem. Więc myślę, że to nie będzie takie zacisze. No ale. Tak jak wiele skał na Jurze jest wykorzystywanych do wspinaczek, również tutaj możemy spotkać grupy wspinaczkowe. Łe, to tutaj naprawdę wiele nie zostało.
No.
Ja myślałem, że więcej zostało.
No.
I tam jest ściana.
Pod nami znajduje się skała, wiadomo jak to bywało z zamkami na Jurze. A pod tą skałą jest jaskinia, więc do niej też spróbujemy wejść. Co nie zmienia faktu, że sam las jest bardzo ładny. Za tym drzewem jest jedna ściana zamku. A to zobaczcie od razu jaka przepaść. Nie wiem, czy kamera to odda. Naprawdę jest dość wysoko.
My jak zawsze weszliśmy od tyłu, bo widać, że tutaj prowadzi ścieżka. Tu sobie tak ładnie, także wcale nie trzeba tak stromo jak my się wspinać. To chyba jest miejsce, dość romantyczne miejsce w tych okolicach, ponieważ każde drzewo, widać, jest popisane inicjałami zakochanych. A to wygląda jak orzełek.
Tu można chodzić i chodzić po tym rezerwacie. Możecie obejść tą skałę dookoła. Możecie wejść na górę i tam są pozostałości zamku. Naprawdę bardzo fajne miejsce.
Tak, tylko że jak dojdziecie dookoła, to już wtedy to jest zamek Okrężnik, a nie Ostrężnik.
Tak. Suchar na dziś.
Idziesz sobie lasem i nagle znak na restaurację Słoneczne Tarasy.
Światełko w tunelu.
A akurat mówimy o jedzeniu, bo dzisiaj już wracamy do domu i niestety po drodze to będzie mało miejsc. Także będziemy musieli poszukać coś jeszcze na Jurze.
Im częściej jestem na szlakach, tym bardziej się do nich przekonuję. No uwielbiam takie ścieżki leśne, a już w ogóle jak są skałki, to już jestem kupiony. Idziemy szukać tej bramy, bo pewnie oczywiście wybraliśmy sobie trudniejszą drogę. Bo też wszyscy ludzie poszli troszeczkę w innym kierunku niż my, ale jest pięknie.
Znajdujemy się między skałami. Idziemy do bramy Twardowskiego. Według legendy pan Twardowski, który podróżował na kogucie, uciekał przed diabłem, odbił się od skały i wylądował na księżycu. A pozostałością po tym wydarzeniu jest właśnie dziura w skale i nad tą dziurą są takie małe dziurki, które niby nawiązują do pazurów koguta. A tak w ogóle pan Twardowski jest związany też z Bydgoszczą. Jeżeli będziecie na rynku w Bydgoszczy, to codziennie o 13:13 i 21:13 pan Twardowski pokazuje się w okienku. Tak jak w Poznaniu koziołki, tak w Bydgoszczy pan Twardowski. Ostatni punkt w dniu dzisiejszym. Okiennik Wielki. Trochę odjechaliśmy od Pustyni Błędowskiej, bo jesteśmy znowu na Śląsku. Nie już w Małopolsce. Mam włosy przylizane od kapelusza. Jednak skałki to jest to, nie tam piach.
Próbujemy się wspiąć na Okiennik Wielki, nie wiem, czy nam się to uda. Fajne, fajne skałki. Udało się wejść. Za mną właśnie jest to słynne okno, a w nim Karolina. Powiem wam, że jest tutaj troszeczkę wysoko i wejście nie było takie oczywiste, jak myślałem. Mamy słoneczko, które chyli się ku zachodowi. Zobaczymy, czy idzie, czy coś z tego uda się skleić.